Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w nowej serii na kanale z gry Grounded, a jest ze mną Tomek.
Jestem! Intro!
Po intrze. Także moi drodzy, słuchajcie, tak wiem, grudzień to wszyscy startują, mnóstwo serii, mnóstwo filmów wam wrzucają, ale my też stwierdziliśmy, że tak zrobimy. I słuchajcie, będzie kilka nowych serii. Jeżeli ktoś z was oglądał Minecrafta, to wie, że przerzucamy się z Minecraftów na... A nie, nie oglądaliście tego jeszcze, to będzie jutro dopiero.
Nie oglądali właśnie, chciałem znowu powiedzieć.
To będzie jutro, o dobra, schrzaniłem, ale dobra.
Boże, drugi raz.
Generalnie spodziewajcie się z Tomkiem w tygodniu 3 nowych serii i będą one wymienne, więc jak odcinek pojawi się u mnie, to parę dni później u Tomka i z tamtej serii też będzie później u Tomka, więc i z tej trzeciej też będzie u Tomka.
Tak. Subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco.
Tak, więc wpadajcie do Tomka, linka macie oczywiście w opisie. No i co? My zaczynamy Grounded. Ja przyznam się szczerze, że chyba tylko raz w tę grę grałem, jak ona wyszła na streamie w dodatku, więc ja nie wiem, o co chodzi, więc rozpoczynam. Nazwa świata ogródka. Jak nasz ogródek ma się nazywać? Burdel.
Może być, bo to w sumie tak pasuje do nas.
Burdelnik. <laughs> Czekaj, to z dużej.
Burdelnik, o.
Burdelnik.
Ja wiem minimalnie o Groundedcie, wiem tylko początek.
Znaczy, ja wiem, że to jest generalnie, jesteśmy małymi ludźmi, którzy są w świecie ogrodu i tam są różne chyba zadania, robaki też i inne rzeczy, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak. Tak. Robaki.
Więc pamiętajcie o łapkach, komentarzach, subskrypcjach, jeżeli chcecie więcej odcinków. Wpadajcie na socialki. Do Tomka koniecznie, bo u niego następne odcinki i wymienne. No i gdzie, Tomku?
G2O!
Indeed.
Indeed.
Czy ty tam masz coś do zaakceptowania?
Nie, mi pisze wczytywanie.
A ja mam oczekiwania na innych graczy już.
No bo ja jestem, wiesz, opóźniony.
A, ty nie jesteś z NASA.
Nie jestem z nas, jestem opóźniony, więc...
O.
O!
Możecie nam też rady dawać, nie? If you know what I mean.
Ja tam w jednym momencie kiedyś utknąłem w laboratorium.
Znaczy, ja generalnie pamiętam, że ta początkowa, nie wiem, czy to była beta, czy cokolwiek, ona kończyła się właśnie w laboratorium.
Good morning, Brook Hollow.
Aha, to nie, to ja na tym laboratorium się całkiem zatrzymałem.
Today is October 20, 1990. This is your news. We have a special breaking report.
No chyba, że tak.
The police department has released information that more local teenagers have gone missing.
Miałem już kilka miesięcy, jak to było? 1900...
They were last seen earlier this week, and the only connection
Ja mam 18.
No, no.
between the teenagers is that they are all students at Brook Hollow High School.
Xbox Game Studios presents.
This could be linked to the disturbing trend of other possible abductions and missing teenagers from our otherwise quiet town. If anyone has seen the teenagers or has any other information, please
Ja jestem ciekaw. Dawno żadnego takiego survivalu u nas nie było. <laughs>
No.
contact the police department.
The mayor of Rock Hollow has put a curfew into effect for
Aha, simbróweczka.
To jeszcze wyglądają fajnie.
anyone under 18 starting tonight.
Te tarantule najgorsze są.
Now to other news.
Znaczy nie tarantule, to są zwykłe.
A czemu spoilerujesz? Zawsze możesz wyłączyć.
Office of Science and Technology Simon.
Ale wtedy fanu nie będzie.
Nie, no bo wtedy się nie boję.
<laughs>
Nie chcę, żeby jakiś worek gonił.
Pamiętam, że będziesz zbierać krople wody, a tam pająk.
No. A uwierz mi, nieraz udało mi się pisnąć w tej grze. Bo już mam gęsią skórkę. Uj.
Ja się domyślam. A i generalnie gramy na średnim poziomie trudności. Nic nie zmienialiśmy.
Co?
No tak. Tomek, no na łatwym? Proszę cię. Ne, ne, ne.
Super. Patrz, już widzę kokon. A nie, to głaz, dobra, nieważne. <laughs>
Kokon. Tyś widział kokon. Jestem ciekaw, jak ta gra się rozwinęła. Bardzo jestem ciekaw.
Tutaj ładną bazę można wybudować.
A gdzie będziemy budować bazę? Można na drzewie jakimś czy coś?
I co? Na drzewie nie wiem, ale wiem, że można na ziemi.
Okej.
I mrówki przychodzą ci kraść rzeczy.
To niedobre mrówki.
Nope.
Czy my wyjdziemy z tej skrzynki?
Ehe.
To trochę jak w tym filmie Kochanie, zmniejszyłem dzieciaki.
Oj, to był fajny serial. Boże, film.
A nawet chyba więcej było niż jeden.
Damn.
Ulala.
Where am I?
Where am I?
Ja gram Peterem, a ty kim grasz?
Are those roots?
Maxem.
Maxem.
Nah, <laughs> can't be.
Siema.
This must be one of those prank TV shows.
A tu jesteś.
O, o, o!
No przestań!
What are you doing here?
<laughs> Tu można bić?
Ty jesteś nienormalny.
Your guess is as good as mine.
<laughs>
Ledwo człowiek z pudełka wypuszczony, to ten już ci kurde będzie klepać. Skok, spacja, skok.
Ale skok wysoki.
A ty mały jesteś, dlatego tak widzisz.
No, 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 this isn't looking good,
Piłka baseballowa.
Na, na, na.
Max.
To?
O! Mruwa!
Hey, a common example of the Formicidae family.
Piłka baseballowa. To jest czerwona? Nie, zwykła.
Nie, chyba nie.
Please translate from Nerdspeak, Boggs. An ant!
Mam jakiś kamyczek. Tu możemy już chyba coś zbierać, nie?
O, to... Tak, to już możemy sobie ten zbierać.
What was that?
O, coś mamy.
Tutaj mamy ten.
Some sort of radio signal?
O, radio sygnał.
I wonder where it's coming from.
Radio sygnał.
Rozumiem, że grzybki możemy się
Tak, to będzie twoje jedzonko też.
posilić, okej. Udało ci się znaleźć grzyby. Możesz spożywać je. Okej, dobra. Z poziomu ekwipunku, pod którym jest... A, pod i jest ekwipunek. No dobra, okej. Czyli mamy grzybki. Mogę to sobie schować? Nie mogę, okej.
Ja wiem może jakieś takie 5% z tej gry.
Znaczy, ja na pewno wiem, że tutaj można też właśnie budować sobie bazy, robić różne rzeczy. Wiem, że są padżonki, ale no nie wiem, jak to ma dalej, bo mówię, to był sam początek tej gry, a to nie wiem, ile minęło, ze 3 lata, 4?
No. Dobra, idź tam do laboratorium.
Dobra, zbadaj okoliczny teren, użyj analizatora zasobników.
Consulting Detective Beeble, hot on the trail. He's got a nose for the truth.
Rozumiem, że to jest to.
Mhm.
Well, someone had to have set up all this sciencey stuff here.
I co ja mogę włożyć?
But still,
Głaz albo jakiś ten...
Analizuj.
I'm not exactly sure where this is or what is going on.
O! I dostaliśmy surową naukę teraz. Boże, ja uczę Wojtka, doczekałem się.
A, i rozumiem, że to będzie nam służyć za walutę, żeby coś odblokowywać.
Gold star for Pete.
Tak, to były dwa Marsy jeszcze wziąłem.
Okej.
Może Marsy, Snickersy.
Dobra, to czekaj, to ja to wszystko przeanalizuję. Co tu... A, bo tu jest następny ładunek za 8 minut.
Mhm. Tak, bo tutaj masz baterie słoneczne, wiesz? Tam ci się ładuje prąd.
A, takie buty. No dobra, coś odblokowaliśmy. W każdej chwili możesz przełączyć się między kamerą pierwszoosobową a trzecioosobową, a to mi akurat za bardzo nie... Poszukaj sprzętu naukowego.
No i teraz...
Zbadaj kamyczek.
Curious.
Aha, zbadaj kamyczek, a ja kamyczka nie zbadałem.
Doidia.
A nie mamy czasu.
No to chodź.
Możesz ty spróbować zbadać? Czy to globalnie mamy 8 minut?
Nie, poziom 0. 8 minut 48 sekund.
O. A, ale odkryłeś batonik musli jakiś. Dobra, a powiedz mi...
Wojtek, nie za 8 minut, tylko o 8:48.
Aha! Myślałem, że tam jest 8 minut.
No.
Mapa. U, jaka mapa fajna.
I na tabie masz ten... Ekwipunek, co nie?
No to ja wiem, to wiem. A, i tu możemy zrobić prymitywny sznur, klasyczna gałązka, igła ostu, prymitywny... Okej.
No, zaraz będziemy mogli. Dobra, to ja też wchodzę po okolicy, pozbieram rzeczy.
To nawet nie, ja myślałem, że to trzeba 8 minut czekać.
Dobrze sprawdziłem, nawet nie pamiętałem.
<laughs>
8 minut? Było tam 8.
Dobra, to ja w sumie też tu trochę pobiegam i coś poszukam. Rozumiem, aha, bo my tu mamy nawodnienie i głód. Jeżeli dobrze pamiętam, to wodę to były te takie kropelki, nie?
Tak, no.
Można było sobie rosę zbierać.
To dalej się zbiera. Potem będziemy mogli sobie zrobić jakiś ten... Za daleko się oddalasz.
Nie, ja jestem cały czas w okolicy. O, znajdź wodę mam. Przebadałeś ten kamień?
A nie, myślisz, że już można?
Myślę, że tak, czekaj.
A, to...
<laughs> Tak, mogę, to analizuję kamień.
Ale mrówka mi wlazła.
Dobra, kamyczkowa włócznia i kamyczkowy topór. I co jeszcze? Kamyczkowy młotek. Okej, surowa nauka. A odblokowane mózg...
Rzemiosło.
A, czyli tu nam się wszystko pokazuje. Okej. W porządku. I teraz rozumiem, że możemy sobie... O właśnie, włócznie chcę. Gałązkę kolczastą. Młotek. Potrzebuję prymitywnego sznura.
Czy ja to już zrobiłem? Nie.
Młotek.
Wytwórz.
A do toporka potrzebuję gałązkę.
A dobra, wytworzyłem.
To są chyba gałązki, nie? Ej, podoba mi się ta gra.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Dobra, to teraz możemy iść zwiedzać.
No ja tu kawałek poszedłem, wiesz co, bo chcę sobie tą gałązkę zebrać, żeby móc sobie zrobić ten. O, i teraz będę mógł kamyczkowy topór wytwórz.
O, tiktaki.
Kaptur z koniczyny, płaszcz z koniczyny, nagolenniki z koniczyny. No to chyba nie bardzo. Aha, to możemy blokować. Tym bijemy. A gdzie jest moja...
Żuczek.
A gdzie jest moja włócz? A, tu jest. Czemu ja nie mogę? A, mogę, dobra. Tego kamienia nie mogę z ekwipunku wyrzucić, czy mogę?
Możesz wszystko wrzucać.
Mogę, okej. Czekaj, ja sobie zjem. Mogę? Jak się... A, zjeść to się je z tego, tak?
Z ekwipunku to jakby.
Upuść, przypisz. A, jest, zjedz.
A to tych tiktaków nie da się wejść? Czy się dało, już czasem pamiętam.
Nie wiem, ale mamy tak. Znajdź wodę i poszukaj sprzętu. Aha, i to możemy ścinać. Widzisz jakieś gdzieś kropelki, coś?
Tu jest chyba sprzęt, to chyba o to chodzi.
Ty, ale wiesz, że...
Tajemnicza machina.
Ja... A, tu jesteś.
Size of a bathroom scale?
Okej, idę. Tylko tak jeszcze patrzę za tą wodą, ale już jest... Ty, mam kroplę, a jak ją mam... Jak ją można...
Możesz czepnąć w drzewo, żeby to spadło. Znaczy w gałązkę.
O.
Znaczy nazywajmy drzewem te trawy.
Not lemon prime, but
Będzie łatwiej.
Tak, też tak myślę.
it's better than nothing.
<laughs> Dobra, idę do ciebie. Jestem nawodniony i najedzony. Jak u ciebie?
Ja jeszcze wody nie znalazłem, ale nawet nie mam do połowy. Zaraz coś ogarnę.
A, i to była ta pułapka taka śmieszna.
To musimy uruchomić.
Okej. Dowiedz się, do czego służy tajemnicza machina. A jak mamy się tego dowiedzieć? Target.
Showtime.
No time.
Oh, just like laser tag.
I teraz trzeba te laserki...
Nothing happened.
O, właśnie, połączyć.
Looks like the other two lasers are blocked.
A, czyli będziemy musieli je odblokować.
After all that build-up, this big mysterious computer doesn't do anything.
Da się je obrócić?
In my experience, that's 99% of what using a computer is all about.
Nie, tu trzeba ściąć tom. Tomek.
A właśnie, trawę trzeba było ściąć.
These things are never gonna catch on.
Czekaj, ale mi się tu jakoś dziwnie, powiem ci, w tym ekwipunku rzeczy przemieszczają.
Bo są dwa te ekwipunki. Na scrollu sobie zmieniasz na drugi.
Buddy, blocked now.
O, mrówy, o, ryjkowiec. Dobra. I co, odpaliliśmy te lasery?
Dobra.
Wszystko jest git?
Połączyło się?
No wszystkie mają odblokowaną tą, więc chyba teraz klikamy target, activate.
No.
No nie mogę nic kliknąć. Dowiedz się, co blokuje jeden z laserów, no ale przecież odblokowaliśmy wszystkie i one...
Ten tu coś mruga.
Chyba że może my musimy...
Tu Wojtek chyba jeszcze.
A nie, Tomek, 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 Tomek. Ten jeden laser mruga.
To.
Więc musimy do niego iść.
No.
Chociaż tam jest pszczoła i mi się to trochę nie podoba, no ale... Idziesz?
Dobra, bo myślałem, że to jeszcze przychodzę. No widzę. Tam gdzie on mruga, no idę.
Tak, tak mi się wydaje.
Jakbyś widział wodę, krzycz.
Okej, rozglądam się, ale nie widzę żadnej kropli.
Bo ja już spragniony.
No to czekaj, znajdźmy ci wodę.
A nie, to jakaś msza. Nie msza, tylko...
Jaka msza?
Meszka.
<laughs> Msza.
Mam wodę. Mam wodę.
Dorime.
Nice and clean.
Dobra, jestem napity.
Dobra. No dobra.
Looks like that little red thing's itching for a fight.
A tutaj jest.
A, kleszcze!
Te meszki właśnie.
Są kleszcze!
Jeszcze?
Nie, roztocze.
O, roztocze.
Musimy je zabijać, tak?
Chyba.
Gówniaki małe.
Tylko one właśnie, o, skaczą. I możesz je zbierać od razu.
Wiem. O, smaczne było? Kurde, kmiocie, szatana mały. Wytwórz pochodnie. Mamy pochodnie?
To wytwórz, bo ja chodzę po ciemku.
Jest pochodnia, ale potrzebuję...
A! Kurwa!
Tomek, ja potrzebuję...
Wojtek!
Co?
Ciemność! Ciemność! O Boże!
Ale ja potrzebuję jakiegoś soku. Jezu, skąd mam sok zebrać? Jezu, mrówka, nie!
Jaki sok?
Ty, to jest czerwona chyba.
Nie.
Nie.
Nie, bo żyję.
Nie. Dobra, jest żywica. Czekaj, mam żywicę. I teraz możemy pod C... Kawałek suchej trawy potrzebuję.
Sucha trawa to jest ta.
Okej. Ściąć ją po prostu.
To nie jest sucha trawa.
Nie, no jest napisane, sucha trawa.
Tak?
Tak. Tylko co, ja mam to podnieść? O. I teraz co? Pochodnie. A, jeszcze więcej potrzebuję. Musimy ściąć trochę.
Nie ukradniesz nic, mrówko, idź stąd.
Weź, bo może ma ochotę.
Tu masz, a ja znalazłem jeszcze kawałek.
Już podniosłem. O, wytwórz.
O, też spadło.
Dobra.
All right, Shadows.
Mam pochodnie.
What you got now?
Idziemy?
Choke it down, Pete.
Czekaj, tylko sobie zjem. Dobra.
Aaaa!
Wojtek!
<laughs> Nie? Nie wystraszyłeś się?
No. Dotąd doszedłem.
Tam coś głośno robi.
No już jak wszystko powybijałem.
A!
O! No właśnie.
Kurde! Jak skaczą!
No one są okropne.
To, taki smaczny kabelek, kurde. Padłem, Tomek.
Wojtek, ja nie mam światła!
To wskrześ mnie. A dlaczego ja padłem? A, bo ja chyba na życie nie patrzyłem.
Ja chyba też ciebie pisłem.
I'm definitely paying you back for that one.
No, jeszcze lepiej. Ktoś zdradził Wojtusiałkę, konkretnie Tomek90.
Powiedziałem, że...
Ty kurde.
Przestań, gdzie to piszę?
No, enter sobie. Nie, już nie, ale pisało tu po boku.
To weź mnie nie bij, bo ja też jestem na ten.
Czekaj, bo tu jakieś świecidełka były. To też je zbieram.
Chodź z tym światłem. Są jakieś kamienia do wysadzenia. A, masz kilof?
No ja wszystko zrobiłem.
Ja nie wierzę, dobra, nie pytam.
<laughs> Tomek, przecież to są survivale, wiesz o tym, <laughs> jak to u mnie działa. Ja muszę wszystko wytworzyć, zanim gdziekolwiek pójdę. Tylko próbuję tutaj
To ja też zaczynam wszystko zbierać.
chcę je wszystkie zniszczyć.
Może tu jasno.
Tremor detected.
Wiesz co, czekaj, ja chyba sobie w ogóle...
To też coś jest z kamieniem.
Ale ja chyba sobie w ogóle grzybki zjem.
I don't see a foot.
Chociaż to chyba życia nie regeneruje, nie? Nie.
Zebrałem. Jeździec z roztoczy.
Motywy pozwalają użycie nowych motywów wizualnych interfejsów za skład. Co? Tu coś jest pod ziemią chyba.
Tak, to trzeba łopatą.
Nie mam łopaty.
Nie, bo to dopiero później. To możesz? To rozwalić?
Nie, to jest solidny marmur.
To, czyli ten też nie.
A, to już mamy... Nie, to już nie zniszczymy, ale możemy wrócić już.
To już wszystko. Dobra, chyba to już nic będzie po drodze. No, ja pierniczę.
<laughs>
Co ja się wplątałem?
O, chciałeś, to masz high life. Dobra, czyli w takim razie mamy tutaj
To co, gdzie ten laser bije? Tam.
wodę widzę. Chcesz wodę?
O, chcesz? No właśnie.
Ja cię chyba uderzyłem.
No nie chyba.
Wiesz co, ona spadła do brudnej wody.
No to po piciu.
Także popite. Żuczek, gnojnik.
Bo on jest przyjazny.
No dobra, dowiedz się, do czego służy machina.
O, jest woda.
Nie, no ja na razie nie potrzebuję chyba. Chociaż w sumie, jak już jesteśmy i ona
Teraz jeszcze.
Water
jest, to...
No to ja czekaj, wypiłem sobie jedną.
filtration tablets needed.
To gdzie jest ta druga?
That was refreshing.
Wypiłem ją chyba.
To dobrze.
Bo spadła. O, widzisz, teraz laserki są ładnie.
Tak, teraz to możesz tam wejknąć.
Ładnie działają. Czyli co? Activate, tak?
Tak.
A dobra, już pamiętam, co się stanie.
A, czyli widzę, że musimy naprawić kolejny laser.
Nie, to wybuchnie pożar.
Czyli chyba...
Did you hear something that sounded like a big far-off explosion? By that, do you mean that far-off
Explosion.
Turu, turu, turu.
explosion, avalanche, kaboomy sound?
Zbadaj przyczynę eksplozji w pobliżu.
So you heard it too?
Dobra, ale wiesz co? Ja bym proponował, żebyśmy się, Tomek, wrócili do tej naszej bazy.
Mamy już bazę?
Znaczy do tego miejsca, gdzie była, to tutaj jest ta kulka. Pobadali trochę rzeczy, żebyśmy mieli te punkty, żebyśmy, bo ja sporo rzeczy w sumie pozbierałem. Czekaj, mogę wyłączyć? O.
Znaczy co chwilę będą te laboratoria, więc ich nie musimy jednego strzelać.
Tak, ale wiesz co, jak już jesteśmy tutaj w tym jednym miejscu, mamy dostępny, to przebadajmy po prostu tyle, ile możemy tej energii, bo to chociaż w sumie nawet nie mam...
Zabiłem żuczka.
Mogę trzy rzeczy przebadać, to nie, dwie chyba. Czemu zabiłeś żuczka? Nie zabijaj żuczków.
Potrzebujemy. O, chodź tutaj. Tutaj jest dmuchawiec.
Poczekaj.
I na nim będziesz mógł sobie spadać.
Możesz jest jeszcze jedno miejsce przeanalizować.
To zaraz tam przyjdę. Dobra, wezmę ci dmuchawca, przypomnij mi.
I do czego to jest ten dmuchawiec?
Żebyś mógł swobodnie sobie spadać.
Okej. Czekaj, wytwórz bandaż z włókien.
Tu jesteś.
Potrzebuję sok. Czy ten sok mogę zdobyć tylko z tych drzew, które spadły? Czy na jakiej zasadzie?
Znalazłem coś. 100 surowej nauki.
A scientific breakthrough.
Ładnie. Bo ja nie widzę, słuchaj, tutaj więcej tej żywicy, tego soku takiego.
On tam powinien się zrespić.
Ale to domyślam się, że tylko na... O, ja tu mam coś takiego fioletowego, a to pewnie ta nauka też.
Tak, to jest ta nauka. Czy zgubiłem cię?
Tak, chciałem...
I'm feeling more sciencey already.
So silent.
Czekaj, tu jest jakieś...
A tu mi się świecisz, dobra.
Może stąd żywiczkę dostanę? A, wytrzymały chwast nie zetniemy.
Out and at same tensions. Your flight path is not cleared.
Bo słuchaj, bo my tutaj jeszcze, z tego co widzę, możemy sobie wytworzyć pancerz.
No.
Tylko do tego jest potrzebna koniczyna. Widzisz, gdzie jest gdzieś koniczynę?
Tak.
Gdzie?
Ja mam ten sok, Wojtek.
Masz? Ale to nie zmienia faktu, że... O, czekaj, też już widzę, że mam. Czekaj, też sobie tutaj...
Zanalizowałem.
Okej. O, stół warsztatowy jakiś.
Roślina lampa, stół warsztatowy, kinkiet soku.
Jestem na piłce baseballowej w ogóle.
Kinkiet soku.
Tak się rozglądam.
Chyba też coś było. O 15, za 4 minuty, znaczy, no, 4 minuty.
Dobra, bandaż z włókien.
Koniczynę chciałeś, tak?
Tak. Uuu, ale powiem ci, że to zbyt dużo to nie leczy. Ten bandażyk. Trzeba by chyba więcej...
Ja nie wiem, czy papu nie leczy, czyli ty nie.
Nie, wiesz co, bo jadłem jakieś te grzybki i nic mi się tutaj nie robiło.
Dobra, ale myślę, że tak, na pewno w następnym odcinku sobie pójdziemy tam do tego laboratorium, Tomek, u ciebie. Na razie może pozbierajmy... O, mam koniczynę.
Też mam.
Na razie może właśnie spróbujmy sobie zrobić jakieś takie prowizorki, jeżeli chodzi o zbroję i wszystko.
Dobra, ja mogę tak, linę. Robię linę. Analizuję. Gałęzi łuk. Żołędna łopata. O, łopatę też możemy zrobić, no. Przepaska na oko, manierka.
Czekaj, to widzę więcej tej koniczynki.
16:04 możemy następne.
Okej. No dobra, ja chyba mam. Czyli teraz tak, mogę, rozumiem, że wytworzyć te pancerze, tak? Potrzebuję prymitywny sznur. To ja już sobie wytworzę. Kaptur z koniczyny. A czemu tego? A, bo my potrzebujemy do tego stół warsztatowy.
Woda jest też?
Nie, jestem napity.
Aw, guy's got allergies.
Stół warsztatowy. Deska z trawy i sok jest potrzebny. Po co to? Po co to?
Gdzie poleciało?
No ja mam.
No deski sobie niechcący ściąłem.
Ale to my musimy, Tomek, ten stół warsztatowy zrobić, tylko że do tego jest potrzebny... Ja potrzebuję żywicy jeszcze.
Oh, it's getting dark.
No i przydałoby się już miejsce pod bazę.
Could probably find somewhere to crash.
No ale to mamy gdzieś... Poczekaj, jak tak patrząc na tą, to nie wiem, może koło tej maszyny gdzieś?
Better than starving, I think.
Której maszyny?
No tej początkowej? Czy gdzie byś?
Chyba chcesz jeszcze rozejrzeć, może chcesz jeszcze?
Znaczy nie wiem, no wiesz, mi to bez różnicy, przecież możemy zrobić jakąś taką podstawową, bo tu chyba nie ma jakoś zbyt dużo jakby rzeczy do...
No to jak uważasz?
Ja bym proponował może faktycznie to gdzieś jakoś się rozbić. Może wiesz co, na jakimś takim jakby może koło tej piłki baseballowej w sumie.
No to trzeba wezmę się do piłki.
Jesteś obok.
No.
Tutaj na przykład na wzgórku.
Zaznaczałeś jakieś rzeczy? Bo widzę...
Nie, nic nie zaznaczałem. Ale ja też widzę, że mi się pokazuje.
Trawka mi się...
Nie wiem dlaczego.
Bo ty ją chyba nosisz.
Tutaj może? Za tą piłką?
Tak nie ma zbyt prosto.
No jak nie? Tu jest kawałeczek po prostu, tylko trzeba ten mniszek pościnać.
To trzeba by zrobić na podwyższeniu domek.
No to coś się pomyśli. Dobra, chyba leci. Aha, mnie na łeb oczywiście.
Dobra. No sam se zrzuciłeś.
A i te pieńki jeszcze trzeba.
Dobra, te kółeczka można pozbierać.
Aha, bo ja nie mam energii.
Boże.
A, bo tu jest energia jeszcze. Bo ja tak ciskam, ciskam.
A czekaj, czy my już możemy rzemiosło... Muszę sobie przypomnieć, jak to się budowało. Rożen, wiata, stół warsztatowy, nie.
Mamy wiatę, stół warsztatowy, znacznik lokalizacji. No nie mamy chyba za bardzo nic, co by nam tutaj...
No nie ma. Dobra, musisz zrobić ten warsztat, żeby zrobić coś więcej.
Czyli dobra. Tak, ale najpierw zrobię nam tutaj wiatę w takim razie. Dobra, i teraz... A, i teraz trzeba Aha, dodałeś wszystko, okej.
Speedruna?
Nie, poczekaj. Teraz ten stół warsztatowy, to postawmy go może tutaj.
To czekaj, idę tam przebadać, tutaj budujesz.
Tylko potrzebuję tego soku.
Kaj to było?
Mapę sobie odpal. Tylko wiesz co, ja nie wiem za bardzo
No tam. Co?
skąd ten soczek się zbiera. On z reguły jest z takich powalonych O, a tu jest jakaś przepaść. To tu chyba nie chcemy. Tomek, ja tu jakąś pajęczynę. A nie, to nie pajęczyna.
Jezus, Wojtek, nie strasz mnie, bo już myślę, że koło pająka się...
Nie, to są te. Rzęski mniszka.
Dobra, mogę tak zrobić. Kawałek suchej trawy jeszcze przebadać.
Speedy little green corn pup.
Badaj wszystko po kolei.
Zastanawiam się, co jest ważniejsze.
Ja myślę, że i tak musimy wszystko przebadać, jak leci, więc to chyba nie ma większego znaczenia, wiesz?
Ja wiem.
O, dobra, mam soczek, widzę. O, stół z koniczyny, widzę, koszyk.
Teraz coś nowego już nie widziałem.
Ty, a jak przyjdzie noc, to to nie będzie jakiś taki moment, w którym coś gorszego wyjdzie?
To. U mnie wtedy bardziej pająki wychodzą.
Ej, tu są mrówki z czerwonymi oczami.
Whoa, it's a giant.
Podejdź, jeżeli nie biją, to dobrze.
Zmieniła mi się muzyka. O nie!
Wojtek, jak ty mi zginiesz drugi raz. To jest w ogóle hit.
One... Ej, dlaczego one tak długo za mną idą? O, dobra, wróciła.
Może chcą cię zabić.
Ty, tu to jakieś chrząszcze nam ten i coś tu się dzieje. A nie, dobra, już myślałem. Dobra.
Czekaj, już będę mógł ostatnio wybadać.
Mamy stół warsztatowy. Czyli teraz możemy sobie porobić te czapeczki, tak? Aha, nie mam prymitywny sznur, to chyba z tego.
Co? Wypchany ryjkowiec i maska gazowa. O! Ja nie umiem w polski.
Masz z koniczyny. I potrzebuję jeszcze do nagolenników.
O, przynajmniej rosa się zrobiła. To łyknę.
Dobra, nie wiem, czy to wystarczy. A, jeszcze.
Są suche kłody.
Ja mam w ogóle jakąś dwójeczkę przy moim narzędziu. Czy ja mogę to w jakikolwiek sposób, nie wiem, upgrade'ować później?
A to nie jest, że wytworzyłeś dwie sztuki?
Chyba nie.
Nie masz tam razy dwa?
Nie.
I'm all geared up.
Ale ja już, panie, jestem ubrany. Co my tu możemy zrobić?
Ej, co ty?
Upuść, zamknij.
Ja też chcę.
Przypisz przegródkę. Wiesz co, to wygląda tak, jakbym miał upgrade? Nie mam dwóch takich przedmiotów.
Meszek mschu nie ma.
A, dobra, ja jestem mądry, bo to jest dwójka, bo to jest ten.
Mschu.
Informacja odnośnie, że to jest drugi slot. Nieważne.
A, Wojtek.
Dobra, ale ja myślę, Tomeczku, że możemy iść spać. Także co, do rana, nie?
Ej, potrzebowałbym letkie koniczynki 3.
Ustaw sobie punkt odrodzenia. Ja chyba mam jakąś koniczynę. Listek ile?
3, 6.
Mam... Oj, nie to.
Ale to chyba nie to. No właśnie.
Mam 5. Ale tu była obok koniczyna.
Może mam już tyle. No mam 5.
Znaczy to myślę, że i tak w następnym odcinku u ciebie spróbujemy tobie zrobić pancerz i wszystko.
No właśnie już tego pancerza mi brakuje.
Bo ja mam... No ja mam prawie wszystko. Znaczy wszystko mam.
Dobra, wiem, gdzie była kończyna. O, pszczoła.
Dobra, ale ja myślę, Tomeczku, weź sobie, zrób sobie najpierw tutaj punkt odrodzenia, żebyś miał.
No dobra, no.
Także słuchajcie, my tutaj w tym miejscu kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, że następny będzie u Tomka. Także co, dajcie nam znać, czy seria wam się podoba, czy chcecie więcej. A my słyszymy się w kolejnym u Tomeczka, potem u mnie. Także co, był Tomek.
I feel a little less squishy now.
Byłem.
Także trzymajcie się, cześć i pa pa!
Pa, pa.